Już jaja robił ja.
Ro, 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 ro.
Mountain.
Darian mnie zabije jutro, ja wam to gwarantuję.
Weź kurwa módl się od...
Czekaj, mogę cię prosić o jedną rzecz? Szybciej okno, bo mi strasznie wieje, będę chory.
A chuj! Ja jutro kurwa będę miał chorób z tysiąc. Jeszcze na wojka przyjeżdża z rana.
Ty, ale jakby był jakiś monopol otwarty, to my byśmy z Kupsonem, my byśmy z Kupsonem i z Wiertem chętnie coś wypili.
No to flaszeczkę spokojnie. No. Nie, nie.
La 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 la.
Bo e, Elea jest wolny.
Wszystko. Zamknięte. Kurwa, zamknięte, no.
Zamknięte wszystko niestety. A nam, a nam się zagrzał szef.
My brothers in arms.
<laughs> Nie, panie kierownik? Witam. Pojedzie.
Tu tu ru, tu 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 ru, tu.
Oho, dzwoni.
Tu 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 ru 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 ru. Oj, będzie na wszak będzie.
Oj, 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 oj.
Oj, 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 oj. Się zrobiło zimno.
On
Czy
Wiertuś.
z tego wszystkiego to chyba zajm. Okno zamknę. Furring. Uh.